Czy kiedykolwiek słyszałeś, jak ktoś mówi, że diabetyk nie może jeść owoców? A może, że naturalny sok jest zdrowszy niż cały owoc? I to słynne zdanie. Słodkie owoce to trucizna dla osób z cukrzycą. Jeśli masz ponad 40 lat i martwisz się o swoje zdrowie, lub znasz kogoś, kto żyje z cukrzycą, przygotuj się na odkrycie prawd, które mogą całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz odżywianie. Przygotuj się, bo dziś demaskujemy trzy niebezpieczne kłamstwa o owocach i cukrzycy, które krążą od dziesięcioleci, szkodząc milionom ludzi. To, co odkryjesz w ciągu najbliższych minut, może nie tylko poprawić jakość twojego życia, ale także uratować twoje zdrowie. Wyobraź sobie sytuację. Jesteś w gabinecie lekarskim, właśnie otrzymałeś diagnozę cukrzycy typu 2. Lekarz patrzy na ciebie i mówi: teraz musisz wyeliminować wszystkie owoce ze swojej diety. To czysty cukier. Wychodzisz stamtąd zdruzgotany, myśląc, że nigdy więcej nie będziesz mógł skosztować słodkiego mango, chrupiącego jabłka czy tych zimnych winogron, które tak bardzo lubisz. Ale co by było, gdybym ci powiedział, że to może być jedno z największych kłamstw, jakie kiedykolwiek słyszałeś o cukrzycy? A gdybym ci ujawnił, że istnieją owoce, które nie tylko mogą być spożywane przez diabetyków, ale mogą nawet pomagać w kontrolowaniu glikemii? Byłbyś zaskoczony, oburzony, a może ulżyłoby ci? Prawda jest taka, że dezinformacja na temat owoców i cukrzycy jest tak wielka, że dosłownie zabija ludzi. Tak, dobrze słyszałeś. Ludzie rozwijają poważne niedobory żywieniowe, depresję żywieniową, a nawet dekompensację cukrzycową, postępując zgodnie z błędnymi poradami. Wyobraź sobie, prawie połowa osób z cukrzycą w naszym kraju chodzi po linie bez wiedzy o tym. Nadal jedzą, żyją i podejmują decyzje żywieniowe oparte na nieprawdziwych informacjach, przyspieszając proces poważnych powikłań takich jak ślepota, amputacje i problemy sercowe. A tutaj jest kluczowy punkt. Wiele z tych powikłań można by uniknąć, gdyby ludzie znali prawdę o żywności, którą spożywają codziennie. Szczególnie o owocach, które przez wielu są uważane za zakazane dla diabetyków. Czy zdarzyło ci się unikać dojrzałego banana lub czuć się winnym jedząc mango? Jeśli tak, padłeś ofiarą jednego z tych kłamstw, które dziś demaskujemy. Pierwsza mentira: diabetyk nie może jeść żadnych owoców. To prawdopodobnie największe i najbardziej szkodliwe kłamstwo o cukrzycy i odżywianiu. Ile razy to słyszałeś? Ach, moja ciocia ma cukrzycę, nie może nawet patrzeć na owoc. Ta wypowiedź jest nie tylko fałszywa, ale także niezwykle niebezpieczna dla zdrowia. Prawda naukowa jest zupełnie inna. Badania przeprowadzone przez American Diabetes Association i opublikowane w Journal of Nutritional Science udowodniły, że osoby z cukrzycą, które odpowiednio spożywają owoce, mają lepszą kontrolę glikemii, mniejsze ryzyko powikłań sercowo-naczyniowych i lepszą ogólną jakość życia. Ale dlaczego powstało to kłamstwo?
Odpowiedź tkwi w pomyleniu cukru z złożonymi węglowodanami. Kiedy ktoś jabłko, nie spożywa tylko czystego cukru. Przyjmuje błonnik, witaminy, minerały, antyoksydanty i wodę. Ta naturalna kombinacja sprawia, że cukier z owocu jest wchłaniany przez organizm znacznie wolniej i w sposób kontrolowany. Przejdźmy do praktycznego przykładu, który otworzy Ci oczy. Średnie jabłko mieści około 25 gramów węglowodanów, ale także 4 gramy błonnika. Ten błonnik działa jak gąbka w jelitach, wchłaniając część cukru i uwalniając go stopniowo do krwiobiegu. To jak różnica między wylaniem wiadra wody naraz na podłogę, a użyciem konewki, która uwalnia wodę po trochu. Fascynujące badanie, przeprowadzone na 500 tysiącach osób w Chinach, opublikowane w czasopiśmie PLOS Medicine w 2017 roku, wykazało, że diabetycy, którzy regularnie spożywali świeże owoce, mieli o 17% mniejsze ryzyko śmierci ze wszystkich przyczyn i 28% mniejsze ryzyko poważnych powikłań naczyniowych. Ale uwaga, istnieje kluczowa różnica między jedzeniem całego owocu a spożywaniem tylko soku. Kiedy pijesz sok pomarańczowy, nawet naturalny, otrzymujesz cały cukier z owocu, bez błonnika, który naturalnie go reguluje. Dlatego dwie szklanki soku pomarańczowego mogą podnieść twoją glikemię szybciej niż dwie całe pomarańcze. Czy zauważyłeś, jak czujesz się nasycony po jedzeniu dwóch pomarańczy, ale łatwo możesz wypić sok z 4 czy 5 pomarańczy? Dzieje się to dlatego, że błonnik z całego owocu wysyła sygnały sytości do mózgu, czego nie dzieje się z sokiem. Sekret owoców o niskim indeksie glikemicznym. Teraz ujawnię coś, czego niewielu specjalistów odpowiednio wyjaśnia. Nie wszystkie owoce mają taki sam wpływ na twoją glikemię. Istnieje coś, co nazywa się indeksem glikemicznym, który mierzy szybkość, z jaką żywność podnosi cukier we krwi.
Owoce takie jak truskawki, jeżyny, maliny, jabłka ze skórką, gruszki ze skórką, a nawet zielone banany mają niski lub umiarkowany indeks glikemiczny. Oznacza to, że podnoszą glikemię w sposób łagodny i kontrolowany, będąc nie tylko bezpieczne, ale korzystne dla diabetyków. Z drugiej strony, bardzo dojrzałe owoce, takie jak bardzo żółty banan, bardzo dojrzałe mango czy arbuz, mają wyższy indeks glikemiczny i powinny być spożywane z umiarem, najlepiej w towarzystwie innych produktów, które opóźniają ich wchłanianie. Cenna wskazówka, która może zmienić Twój stosunek do owoców. Zawsze jedz owoc w towarzystwie źródła białka lub zdrowego tłuszczu. Na przykład jabłko z kilkoma orzechami lub truskawki z naturalnym jogurtem bez cukru. Ta kombinacja praktycznie eliminuje jakikolwiek skok glikemiczny, czyniąc przekąskę nie tylko bezpieczną, ale także odżywczą. Druga mentira. Naturalny sok jest zdrowszy niż cały owoc. To drugie kłamstwo jest szczególnie niebezpieczne, ponieważ wydaje się logiczne. W końcu, sok jest zrobiony z owocu, prawda? Jak może być mniej zdrowy? Przygotuj się do odkrycia, które cię zaskoczy.
Kiedy przekształcasz owoc w sok, nawet świeżo wyciskany i bez dodanego cukru, tworzysz bombę glikemiczną. Wyjaśnię dokładnie dlaczego, z solidnymi danymi naukowymi, które cię zaimponują. Szklanka naturalnego soku pomarańczowego zawiera równowartość 3 lub 4 pomarańczy, ale bez błonnika. Aby spożyć 4 całe pomarańcze, potrzebowałbyś około 20 do 30 minut, powoli żując, twój organizm miałby czas na stopniowe przetwarzanie cukrów, uwalniając insulinę w sposób kontrolowany. Sok z tych samych 4 pomarańczy spożywasz w 2 lub 3 minuty. Cały ten cukier dociera do jelita na raz, powodując skok glikemiczny, który może być nawet 3 razy większy niż z całego owocu. Rewolucyjne badanie opublikowane w British Medical Journalu, które przez 18 lat obserwowało 187 382 osoby, odkryło coś alarmującego. Osoby, które spożywały 3 porcje soku owocowego tygodniowo, miały o 8% większe ryzyko rozwoju cukrzycy typu 2, z drugiej strony, te, które spożywały całe owoce, miały ryzyko zmniejszone nawet o 26%. Ale historia staje się jeszcze bardziej zaskakująca, gdy analizujemy, co dzieje się w twoim organizmie. Kiedy żujesz owoc, twój mózg otrzymuje sygnały sytości przez nerw błędny, ten proces nie zachodzi z płynami. Dlatego możesz wypić szklankę soku i nadal czuć głód, ale trudno ci będzie zjeść więcej owoców po 2 czy 3 całych sztukach. Istnieje także aspekt, który niewielu zna. Szybkość opróżniania żołądka. Płyny opuszczają żołądek szybciej niż pokarmy stałe. Oznacza to, że cukier z soku dociera do jelita cienkiego szybciej, gdzie jest wchłaniany niemal natychmiast. Praktyczny przykład, abyś zrozumiał. Wyobraź sobie, że twoja glikemia to poziom wody w basenie. Jedzenie pomarańczy to jak otwarcie cienkiego kranu, który stopniowo napełnia basen, picie soku pomarańczowego to jak wylanie kilku wiader wody na raz, poziom szybko wzrasta i może się przelewać. Mit soku detoks dla diabetyków. Tutaj wkraczamy na jeszcze bardziej niebezpieczne terytorium. Czy widziałeś te przepisy na sok detoks, które obiecują oczyszczenie organizmu i kontrolę cukrzycy? Zwykle to mieszanki kilku owoców z warzywami, sprzedawane jako cudowne rozwiązanie. Rzeczywistość jest taka, że te soki to prawdziwe bomby skoncentrowanej fruktozy. Typowy sok detoks, zrobiony z jabłka, marchewki, buraka, pomarańczy i imbiru może mieć aż 60 gramów prostych węglowodanów, równowartość 15 łyżeczek cukru. Dla diabetyka spożycie tego na czczo może podnieść glikemię do niebezpiecznych poziomów, powyżej 300 mg na decylitr. A najgorsze jest to, że wielu osób robi to, wierząc, że dbają o swoje zdrowie.
Trzecia mentira. Słodki owoc to trucizna dla diabetyków. Trzecie wielkie kłamstwo dotyczy naturalnie słodkich owoców. Ile razy słyszałeś, że mango, winogrona, figi czy persymona są zakazane dla diabetyków? To uogólnienie nie tylko jest nieprawdziwe, ale pozbawia ludzi składników odżywczych, które są niezbędne do kontroli samej cukrzycy. Podzielę się z Tobą danymi z badania, które całkowicie zmieniło moje spojrzenie na ten temat. Fińskie badanie opublikowane w American Journal of Clinical Nutrition obserwowało przez 12 lat 2332 diabetyków typu 2. Wyniki były zaskakujące. Ci, którzy regularnie spożywali słodkie owoce, ale w odpowiednich porcjach i w odpowiednich porach, wykazywali lepszą kontrolę glikemii, mniejszą potrzebę leków i znacznie mniej powikłań niż ci, którzy całkowicie unikali tych owoców. Wyjaśnienie tkwi w złożoności odżywczej owoców. Na przykład mango to nie tylko cukier.
Zawiera ponad 20 różnych witamin i minerałów, w tym magnez, który poprawia wrażliwość na insulinę oraz antyoksydanty, które chronią naczynia krwionośne przed uszkodzeniami spowodowanymi cukrzycą. Ale oto sekret, o którym nikt ci nie mówi. Moment i sposób spożycia robi całą różnicę. Zjedzenie kawałka mango po zbilansowanym posiłku ma znacznie mniejszy wpływ na glikemię niż spożycie tej samej ilości na czczo. Właściwy czas na spożywanie słodkich owoców. Istnieje harmonogram metaboliczny, którego niewielu diabetyków zna, ale który może zrewolucjonować kontrolę glikemii. Twój organizm przetwarza cukry inaczej w ciągu dnia, a znajomość tych wzorców może pozwolić ci cieszyć się nawet najsłodszymi owocami w bezpieczny sposób. Między 6 a 10 rano twoja wrażliwość na insulinę jest naturalnie wyższa ze względu na poranny kortyzol. To najlepszy moment na spożywanie owoców o wyższym indeksie glikemicznym, zawsze w towarzystwie białka. W okresie między 14 a 16 rano występuje kolejny szczyt wrażliwości na insulinę. To doskonały czas na przekąskę ze słodkimi owocami, szczególnie jeśli rano ćwiczyłeś. Po 18 wrażliwość na insulinę naturalnie spada. To moment, aby wybrać owoce o niskim indeksie glikemicznym lub całkowicie unikać owoców. Praktyczny przykład. Kawałek mango o 8 rano w towarzystwie jajecznicy może mieć taki sam wpływ na glikemię jak pół jabłka o 20:00. Różnica tkwi w zdolności twojego ciała do przetwarzania tych cukrów o różnych porach dnia. Właściwa porcja, której nikt cię nie nauczył. Teraz ujawnię coś, co może całkowicie zmienić twój stosunek do owoców. Istnieje prosta formuła do obliczenia idealnej porcji każdego owocu dla diabetyków, oparta na solidnych dowodach naukowych.
Zasada 15 gramów węglowodanów na porcję to ilość, którą większość diabetyków może spożyć bez powodowania znaczących skoków glikemicznych. Ale jak wiedzieć, ile owoców odpowiada 15 gramom węglowodanów? Średnie jabłko to 15 gramów węglowodanów. Pół banana 15 gramów węglowodanów. 15 winogron 15 gramów węglowodanów. Szklanka truskawek 15 gramów węglowodanów. Pół małego mango 15 gramów węglowodanów. Dwie świeże figi 15 gramów węglowodanów. Interesujące jest to, że możesz spożywać aż 3 takie porcje dziennie, odpowiednio rozłożone, bez uszczerbku dla kontroli glikemii. Oznacza to, że dobrze poinformowany diabetyk może jeść więcej owoców niż wiele osób bez cukrzycy. Ukryte supermoce owoców dla diabetyków. Oto informacja, która może Cię zaskoczyć. Niektóre owoce nie tylko są bezpieczne dla diabetyków, ale mogą aktywnie pomagać w kontrolowaniu glikemii. Tak jest, istnieją owoce, które działają niemal jak naturalne leki na cukrzycę. Cynamon na przykład, spożywany razem z owocami, może zmniejszyć odpowiedź glikemiczną aż do 29%. Pakistańskie badanie wykazało, że 1 gram cynamonu dziennie zmniejsza glikemię na czczo średnio o 18 do 29%. Czerwone owoce, truskawki, jeziny, maliny, jagody zawierają antocyjaniny, związki, które poprawiają wrażliwość na insulinę. Badanie Harvarda na 200 tysięcy osób wykazało, że ci, którzy regularnie spożywają czerwone owoce, mają o 23% mniejsze ryzyko rozwoju cukrzycy typu drugiego. Jabłko ze skórką zawiera kwercetynę, flawonoid, który częściowo blokuje wchłanianie glukozy w jelitach. To dosłownie naturalny hamulec dla wzrostu glikemii. A oto najbardziej imponujący fakt. Diabetycy, które spożywają 2 lub 3 porcje odpowiednich owoców dziennie, mają średnio o 0,4% niższą hemoglobinę glikowaną niż ci, którzy całkowicie unikają owoców. Może to się wydawać niewiele, ale ta różnica oznacza lata dłuższego zdrowego życia. Bezpieczny protokół ponownego wprowadzenia owoców. Jeśli jesteś diabetykiem i od lat unikasz owoców ze strachu lub znasz kogoś w takiej sytuacji, podzielę się bezpiecznym protokołem opracowanym na podstawie dowodów naukowych do ponownego wprowadzenia owoców do diety. Tydzień pierwszy, drugi. Zacznij tylko od owoców o bardzo niskim indeksie glikemicznym. Truskawki, jeziny, maliny, szklankę dziennie. Zawsze po śniadaniu lub obiedzie, nigdy samodzielnie. Tydzień trzeci, czwarty. Dodaj jabłko ze skórką. Połowę jednej jabłka dziennie w towarzystwie 5-6 orzechów lub kilku kawałków białego sera.
Tydzień piąty, szósty. Włącz gruszkę ze skórką, postępując zgodnie z tym samym protokołem co z jabłkiem. W tym okresie monitor swoją glikemię przed i 2 godziny po spożyciu owocu. Zapisuj wartości. Będzie zaskoczony, odkrywając, że wpływ jest znacznie mniejszy, niż sobie wyobrażałeś. Od tygodnia siódmego, jeśli wyniki są pozytywne, możesz stopniowo włączać inne owoce, zawsze przestrzegając odpowiednich porcji i kombinacji.
Istnieją wyraźne wskaźniki, że twój organizm dobrze reaguje na spożywanie owoców i że możesz nawet zwiększyć porcje. Niewielu diabetyków zna te znaki, ale są one fundamentalne dla personalizacji diety. Jeśli twoja glikemia 2 godziny po zjedzeniu owocu jest poniżej 140 mg na decylitr, oznacza to doskonałą tolerancję. Jeśli jest między 140 i 180 mg na decylitr, tolerancja jest dobra, ale powinieneś utrzymać obecne porcje. Powyżej 180 mg na decylitr sugeruje, że powinieneś zmniejszyć porcję lub wybrać owoce o niższym indeksie glikemicznym. Innym ważnym wskaźnikiem jest hemoglobina glikowana. Jeśli pozostaje stabilna lub nawet się poprawia po ponownym wprowadzeniu owoców, potwierdza to, że jesteś na właściwej drodze. Magiczna kombinacja, która neutralizuje cukier z owoców. Oto sekret, który może zrewolucjonować twoje odżywianie. Istnieją kombinacje żywności, które praktycznie neutralizują wpływ glikemiczny owoców. Te kombinacje zostały przetestowane naukowo, a wyniki są imponujące. Owoc plus błonnik rozpuszczalny. Dodaj łyżeczkę psyllium lub chia do koktajlu owocowego. Te błonniki tworzą żel w żołądku, który drastycznie opóźnia wchłanianie cukru. Owoc plus białko plus zdrowy tłuszcz. Jabłko z masłem orzechowym bez cukru lub truskawki z greckim jogurtem naturalnym i kilkoma orzechami. Ta kombinacja może zmniejszyć skok glikemiczny nawet o 50%. Owoc plus ocet jabłkowy. 2 łyżki octu jabłkowego w szklance wody, wypite 15 minut przed owocem, może zmniejszyć wzrost glikemii nawet o 34%. Bardzo dojrzałe, brązowe banany. Błąd trzeci. Picie zimnej wody razem z owocem. To przyspiesza opróżnianie żołądka i wchłanianie cukru. Preferuj wodę w temperaturze pokojowej 30 minut przed lub po. Błąd czwarty. Jedzenie owoców wieczorem. Po 18 twoja wrażliwość na insulinę spada. Jeśli spożywasz owoce o tej porze, wybieraj tylko te o bardzo niskim indeksie glikemicznym.
Błąd piąty. Niemonitorowanie glikemii. Każda osoba reaguje inaczej. To, co działa dla jednego, może nie działać dla drugiego. Przyszłość odżywiania dla diabetyków. Najnowsze badania rewolucjonują nasze zrozumienie cukrzycy i odżywiania. Izraelskie badanie opublikowane w Cell w 2015 roku odkryło, że odpowiedź glikemiczna jest wysoce indywidualna. Dwie osoby mogą jeść ten sam owoc i mieć zupełnie różne reakcje. To oznacza, że przyszłość kontroli cukrzycy będzie spersonalizowana. Już dziś istnieją aplikacje, które poprzez ciągłe monitorowanie glukozy mogą powiedzieć dokładnie, które owoce i w jakich ilościach są idealne dla każdej osoby. Ale dopóki ta technologia nie stanie się dostępna dla wszystkich, wytyczne, które dzisiaj podzieliłem, to najlepsze, co może zaoferować obecna nauka. Twoja podróż zaczyna się teraz. Jeśli dotarłeś aż tutaj, oznacza to, że jesteś naprawdę zaangażowany w swoje zdrowie lub zdrowie kogoś, kto go kochasz. Informacje, które dzisiaj podzieliłem, mogą dosłownie dodać lat zdrowego życia, zmniejszyć powikłania i drastycznie poprawić jakość życia. Pamiętaj, nie musisz żyć życiem pozbawionym smaków i składników odżywczych owoców z powodu cukrzycy. Dzięki wiedzy i strategii możliwe jest mieć co najlepsze z obu droków, doskonałą kontrolę glikemii i przyjemne, odżywcze jedzenie. Zacznij powoli, monitoruj swoje wyniki i przede wszystkim zawsze współpracuj ze swoim lekarzem. Owoce mogą być twoimi sojusznikami w tej podróży, a nie wrogami. Teraz chcę wiedzieć od ciebie, które z tych kłamstw o owocach i cukrzycy najbardziej cię zaprzyło? Czy słyszałeś wcześniej któreś z tych informacji? Opowiedz o swoim doświadczeniu i podziel się tym materiałem z kimś, kto musi poznać tę prawdę. A jeśli ten content był dla ciebie przydatny, nie zapomnij subskrybować kanału i aktywować dzwoneczek, aby nie przegapić żadnej informacji, która może zmienić twoje zdrowie. W przyszłym tygodniu będziemy mówić o 5 produktach, które obiecują kontrolować cukrzycę, ale mogą sabotować twoje leczenie. Do tej pory dbaj siebie i pamiętaj, wiedza to najlepsze lekarstwo.